Już pierwsza szansa i bramka, ależ to się zaczyna, druga minuta. Kliment, kapitalna interwencja Adriana Olszewskiego, który tutaj jednak mimo obok bramki, a teraz trafia i świetna interwencja. Szkwarka broni, broni Adrian Olszewski. Zawada i tak się stało. Olimpia Grudziądz w najlepszej czwórce Pucharu Polski.
Największa sensacja, rzecz jasna, w Grudziądzu.
Lech Poznań.
Lech Poznań, a więc dojdzie do starcia Olimpii Grudziądz z Lechem Poznań.